Wiemy, że kochacie nasze produkty tak samo jak my. Dlatego z okazji walentynek przygotowaliśmy specjalny zestaw walentynkowy z rabatem ponad czterdzieści procent oraz kremem za jeden grosz z jonami srebra. Ponadto w zestawie znajduje się płyn do mycia podłóg, uniwersalny o zapachu brazylijskiej pomarańczy. Mamy mleczko z wybielaczem, które świetnie sprawdzi się do tak naprawdę każdej białej powierzchni. Mamy płyn do kabin prysznicowych, który świetnie usuwa osady po wodzie czy mydle z szyb, e, właśnie kabinowych. Mamy bardzo dobrze znany płyn, e, kamień i rdza. To jest płyn do czyszczenia toalety, do silnych zabrudzeń, nawet takich rdzawych. Mamy W C Chloratos, jest to płyn również do toalety, do codziennego użytku. Mamy płyn do powierzchni szklanych. Tym płynem umyjemy tak naprawdę każdą szklaną powierzchnię. Mamy bardzo dobrze znany, e, odtłuszczacz. Jest to płyn, który świetnie sprawdzi się w kuchni, wszędzie tam, gdzie mamy problemy z tłuszczem. Oraz niezawodny nasz bestsellerowy płyn do usuwania pleśni, który świetnie usuwa pleśń na przykład z sufitów czy ze ścian. Jeszcze raz przypominam, cały zestaw jest z rabatem minus czterdzieści procent, kremem za jeden grosz, a po szczegóły oczywiście zapraszamy na w w w kropka laboratorium pani domu kropka p l.